Alex Lynn sprawił nam niespodziankę przed wyścigiem numer 1 dla grupy Papor Jonasz Racing i to on wystartuje do tego wyścigu z pole position. Na drugim miejscu również niespodzianka, ponieważ mamy Jeroena Bleekemolena. Ta dwójka startuje samochodami, po których nie spodziewaliśmy takich wyników, ponieważ startujący Lotusem 107B i Sauberem C12 kierowcy naprawdę wyskoczyli jak Filip z Konopi. Na trzecim miejscu Tony Kanaan, startujący Larusem, więc również niespodzianka. I dopiero na czwartym miejscu Lewis Hamilton w McLarenie MP4 8. I to jest dopiero postać, która faktycznie można powiedzieć, że jest postacią z wyższego rzędu. Tu będziemy właśnie kończyć rozgrzewkę i właśnie włączy nam się procedura startowa, która nie będzie okrążeniem formującym, a od razu ruszymy do startu. Nie będzie żadnego dodatkowego oczekiwania. Na piątym miejscu mamy Janisa, nie. Na piątym miejscu mamy Jamesa Poola, na szóstym mamy Giuliano Alesiego, siódmy startuje Mike Conway, ósmy Fabian Coulthard, Marco Andretti dziewiąty, Daniel Abt dziesiąty i Simona de Silvestro startuje z ostatniego pola. I ten wyścig jest stosunkowo najmniej istotnym, ponieważ tutaj wystarczy skończyć go w pierwszej ósemce, żeby dostać się dalej. Jak zresztą wspominałem w poprzednim odcinku, wcale ten wyścig nie decyduje zbyt wiele, jedynie tylko właśnie, tak wspominałem, najsłabsza trójka, więc tak naprawdę w tym wyścigu kluczem jest to, żeby dojechać do mety. No i zawodnicy startują. I jak widzimy, tutaj był bardzo dobry start lidera, tutaj bardzo Hamilton sobie zaspał na starcie, chociaż być może i tak wykorzysta to i wyprzedzi Tony'ego Kana. Tutaj widzimy bardzo ciasno, zawodnicy przejeżdżają przez pierwszy zakręt. Na razie mamy Lina utrzymującego prowadzenie. Mamy Hamiltona już na trzeciej pozycji. Tutaj również Giuliano próbuje odzyskać straconą na rzecz Jamesa Poola pozycję. Tutaj widzimy również Marco Andrettiego próbującego dobierać się Mike'a Conwaya i teraz prawdopodobnie będzie się bardzo dużo działo, ponieważ jesteśmy już w zakręcie i tutaj już mamy sytuację, jak Jeroen Bleekemolen bardzo dużo traci. Lewis Hamilton wychodzi już na prowadzenie, a więc wykorzystał zamieszanie w trzecim zakręcie i w tym momencie mamy Tony'ego Kana na prowadzeniu, a więc już tutaj nam kontruje zawodnik. Mike Conway się również bardzo szybko zbliża, a więc jak to się nam, proszę Państwa, bardzo szybko zmienia. I w tym momencie już mamy Jamesa Poola na pozycji numer 4, Alex już spada na piąte miejsce. Daniel Abt, proszę Państwa, zawodnik praktycznie nieistniejący w kwalifikacjach, już w tym momencie jest na pozycji numer 6. Marco Andretti również nie najgorzej, na miejscu numer 7 Giuliano Alesi kompletnie się pogubił na starcie, już jest ósmy. Nawet Simona de Silvestro zdołał się przebić o dwa miejsca, jest na pozycji numer 9. I później mamy na ostatnich dwóch miejscach mamy dwa najwyższe rozczarowania, czyli Jeroena Bleekemolena i Fabiana Coultharda. I tutaj widzimy, że tutaj Daniel Abt broni się przed Marco Andrettim i tutaj nie wiadomo, czy mu się to uda, ale wychodzimy teraz na prowadzenie. Czy uda się Hamiltonowi do pierwszego zakrętu wyprzedzić Tony'ego Kana? Na razie się to nie udaje, ale teraz zbliżamy się do trzeciego zakrętu i tutaj na pewno można się spodziewać ostrego ataku.
Jesteśmy w zakręcie numer 3 i mamy atak Hamiltona. Czy zdoła się zmieścić w zakręcie? Nie zmieścił się w zakręcie, ale pojechał na tyle agresywnie, że mu się uda i teraz przyblokował trochę Kana i może Mike Conway z tego skorzysta. Bardzo blisko jest również James Poole. Zobaczymy, czy zdoła to wykorzystać. Jest atak, jest atak i na razie czy Hamilton straci dwa miejsca? Tak jest. Chyba że zdoła utrzymać linię do następnego zakrętu, który będzie zakrętem lewym. No nie, tutaj James Poole go objeżdża nawet od zewnętrznej. Tutaj już widzimy, że do... I proszę Państwa, Daniel Abt, co nam tutaj wyrabia, wymija dwóch zakrętów. Na jednym zakręcie wymija aż dwóch kierowców, chociaż tutaj James Poole nie daje sobie w kaszę dmuchać, ale jednak wychodzi z tego zakrętu za słabo. I mamy niespodziewanie Daniela Abta na trzecim miejscu. Mike Conway wychodzi na prowadzenie. Tony Kanaan na razie utrzymuje się w miarę w czubie, ale teraz znowu na pozycję numer 3 spada na kierowca Laroussa za Daniela Abta. Tutaj również Hamilton broni się przed Jamesem Poolem. Na razie wszyscy zawodnicy jeszcze jadą, a więc jest czyściej na starcie, niż moglibyśmy się spodziewać. I mamy tutaj atak Jamesa Poola, Anthony'ego Kana. Tutaj widzimy, że Alex Lynn próbuje się podczepić. Tutaj Fabian Coulthard wyjeżdża bardzo szeroko. No niestety Giuliano Alesi jest dopiero dziewiąty, a więc to jest na przykład bardzo duże rozczarowanie. Jeroen Bleekemolen spada nawet już na ostatnie miejsce i teraz mamy atak Alexa Lynna na pozycję numer 4. A więc zobaczmy, jak kierowcy ci stracili. Simona de Silvestro tutaj kontakt z Lewisem Hamiltonem, a więc co się Lewisem nadzieje? Prawdopodobnie nastała gorsza faza jego wyścigu, być może później jeszcze zdoła przebić się wyżej. Jamesa Poola mamy teraz w tym momencie na miejscu numer 3, a Daniel Abt wychodzi nam na prowadzenie. No, powiedzmy sobie szczerze, nie spodziewaliśmy się takich sytuacji po kwalifikacjach, że z ostatniego tak naprawdę miejsca, a w zasadzie przedostatniego zdoła awansować na miejsce numer 1 i teraz mamy Alexa Lynna już wracającego na trzecią pozycję, wyprzedzającego Jamesa Poola, więc zawodnik Lotusa po starcie z pole position zaczyna powoli wracać do gry. To nie jest sytuacja jak z Haydenem Paddonem w wyścigu na Silverstone z grupy Scuderii Comandante, a nie, przepraszam, Frolid Lizard, mi się to cały czas myli, także z góry przepraszam, który praktycznie w wyścigu kontrolował, tak naprawdę tylko gdy zjechał do boksu tracił prowadzenie, a gdy pozostali jeżdżali, znowu się utrzymywał. No tutaj zdecydowanie będziemy mieli dużo więcej walki. A więc Daniel Abt na prowadzeniu, Mike Conway na pozycji numer 2, James Poole trzeci, przepraszam, czwarty, Alex Lynn jest trzeci. Lewis Hamilton dopiero na piątym miejscu, Fabian Coulthard nam się zaczyna przebijać, jest już szósty, Simone Silvestro również nieźle na siódmym. Marco Andretti powiedzmy, że trzyma się w miarę na swoim poziomie i mamy tutaj uślizg Daniela Abta, więc prawdopodobnie będziemy mieli teraz manewr wyprzedzania i Mike Conway tutaj już atakuje nam zawodnika Benettona, tutaj również Alex Lynn się podczepia i tutaj mamy wjazd w tył.
No ale Mike Conway i tak nic sobie z tego nie robi, wchodzi na prowadzenie, a na drugie miejsce wchodzi Alex Lynn. Czy James Poole zdoła to jeszcze wykorzystać i wejść na pozycję numer 3? Tak jest, mamy piękny atak, dużą listę prędkości. No i już niestety Daniel Abt jeszcze do niedawna prowadził, teraz spadł na pozycję numer 4, a więc nam się to zmienia tak szybko, jak praktycznie moje tempo głosu, które praktycznie dawno nie było tak szybkie jak w tym momencie. No i mamy Lewisa Hamiltona na miejscu numer 5, być może jeszcze zdoła się przebić, byle nie za szybko, żeby znowu tych pozycji nie stracił. No i mamy Jeroena Bleekemolena w stopniu oczepnięcego, a Giuliano Alesi no niestety jedzie na razie koszmarnie, bo jest dopiero 10, tylko Marco Andretti za nim, który widzimy, że jest bez koła, więc wyścig już zakończył, więc zobaczmy, jak doszło do tego, że tego oto zawodnika już nie zobaczymy. No więc widzimy, kraksa była z Simoną de Silvestro na dohamowaniu do czwartego zakrętu, no i niestety już na dohamowaniu nie doszło do odpowiedniego manewru, w zasadzie próbował się tutaj wcisnąć kierowca Ligiera i niestety, jak widzimy, skończyło się to tym, że urwał przednie lewe koło, a urwanie koła jest tutaj równoznaczne z końcem wyścigu. Więc niestety kierowcę już wiemy, że zobaczymy w serii GP3, zdecydowanie nie na to liczyłem, no ale mówi się trudno. No i widzimy Alexa Lina teraz na prowadzeniu, dojeżdżamy do miejsca, w którym mamy koło właśnie po Ligierze. James Poole teraz wchodzi na drugie miejsce, Conway zaczął tracić, Lewis Hamilton już zdoła się przebić na czwartą pozycję, Fabian Coulthard zaraz atakuje Daniela Abta i teraz niestety również mamy kolejną kolizję i Fabian Coulthard również już jest poza wyścigiem. No niestety to była bardzo niepożądana sytuacja i niestety mamy już drugiego kierowcę do serii GP3. Niestety w sposób, no wiadomo, taki, którego wolelibyśmy nie oglądać, no ale niestety również i takie sytuacje się zdarzają. No i w tym momencie widzimy, jest ostatni. Giuliano Alesi traci już 7 sekund do lidera, do którego teraz przechodzimy. Oj, dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje, a za nami dopiero 6,5 minut wyścigu, a więc jeszcze się będzie nam działo niesamowicie dużo. Aż sam się nie mogę doczekać tego, co będzie dalej. Prawdopodobnie James Poole teraz zdoła zaatakować ten młodziuteńki zawodnik. Wychodzi nam na prowadzenie i wychodzi przed naprawdę cudami, chociaż tutaj mamy kolizję i Alex Lynn traci przednie skrzydło i niestety zawodnik Lotusa już prawdopodobnie nie odegra większej roli w tym wyścigu. No, chyba że będziemy mieli zjazdy do boksów, ale na to jeszcze poczekajmy, a więc Lewis Hamilton teraz bezproblemowo wchodzi na pozycję numer 2. A Mike Conway traci również pozycję na rzecz Daniela Abta, więc spada zawodnik Williamsa tymczasowo na pozycję numer 5. Prawdopodobnie za chwilę będzie czwarty po wyprzedzeniu uszkodzonego bolidu Lotusa Alexa Lina, chyba że Simona de Silvestro tutaj wyminęła go bez większego problemu i to ona teraz jest na czwartym miejscu, a niestety być może jeszcze straci na rzecz Jeroena Bleekemolena kolejną pozycję. No nie jest w stanie się przebić, nie wiedzieć, dlaczego się trzyma za tym bolidem, jakby to by praktycznie przyklejone do tego bolidu. No i dopiero teraz dochodzi do tej sytuacji i mamy również wjeżdżającego właśnie zawodnika Lotusa, no i dzięki temu Giuliano Alesi awansuje nam na pozycję siódmą. No i Tony Kanaan, jak widzimy, bardzo dużo stracił, niestety.
No i cóż, mamy Jamesa Poola na pierwszym miejscu, Lewisa Hamiltona na drugim miejscu, Daniela Abta na trzecim, Simone de Silvestro i na czwartym miejscu. To jest z pewnością niespodzianka. Na piątym miejscu mamy Mike'a Conwaya, Jeroena Bleekemolena stopniowo wchodzącego na szóste miejsce i będziemy mieli atak teraz do trójki. I jest to piękny, udany atak. Jak widzimy na razie w pierwszej czwórce nic się nie zmieniło, więc to jest na razie główny atak w tym momencie. Chociaż widzimy, że tutaj no już zaczyna się robić różnica, tutaj też z tyłu również Giuliano się próbuje przebić. Wydało mi się, czy widziałem jakąś odpadającą część, ale to był błąd, być może to była część po wypadku Andrettiego. No i w tym momencie mamy chociaż na chwilę uspokojenie sytuacji na torze, więc zobaczmy może na zawodników z troszeczkę dalszych pozycji, chociaż tak naprawdę stawka się ogółem rozjechała. W tym momencie różnice pomiędzy zawodnikami są na poziomie, no widzimy, no najmniejsza różnica jest w tym momencie pomiędzy pierwszym a drugim, to jest różnica raptem 0,4 sekundy. Natomiast wszystkie pozostałe, no jeszcze walka pomiędzy szóstym, siódmym i ósmym zawodnikiem są nieduże, a wszystkie pozostałe są już niestety różnicami dość wyraźnymi, ponadsekundowymi. Także widzimy, że Giuliano ale tutaj próbuje, jeszcze nie widzimy, dopiero zobaczymy za chwileczkę. Teraz powinniśmy zobaczyć tą sytuację. No w sumie nie była też sytuacja i chyba tutaj widzimy, że do czegoś tam doszło i czyżby Abt nam tutaj będzie próbował nam się przebić na pozycję przynajmniej numer 2, a nawet będzie atakował pozycję lidera i kierowca Benettona po raz drugi w tym wyścigu pojawia się na prowadzeniu. I czy zdoła Hamilton wykorzystać słabszą dyspozycję młodego Brytyjczyka? A my tak naprawdę mamy tutaj zmianę pokoleń, tylko że nie do końca w tej kolejności, której <laughs> powinniśmy oglądać. Rzuca tymi bolidami, te bolidy zdecydowanie należą do najstabilniejszych bolidów, chociaż niewątpliwie ich szybkość jest bardzo imponująca i osiągi techniczne również jak na ówczesne standardy bardzo były zaawansowane. I mamy Hamiltona na pozycji drugiej, chociaż tutaj James Poole się nie poddaje, będzie tutaj walka w ostatnim zakręcie, ale kierowca McLaren no tutaj zdecydowanie tą walkę wygrywa. No i tutaj już widzimy, że Bleekemolen nam powoli wraca z otchłani, no i mamy już za sobą połowę wyścigu, już tylko 10 minut do końca. A więc nam czas leci po prostu błyskawicznie, zresztą wyścig jest ogólnie błyskawiczny, więc co tu dużo mówić. No i mamy w tym momencie odjazd pierwszej dwójki z przodu, więc w tym momencie walka o miejsce numer 3 będzie to walką najwyższą, jaką będziemy widzieli. I właśnie tak się dzieje i Jeroen Bleekemolen wchodzi na trzecią pozycję. Na razie widzimy, że to jest stosunkowo czysto, nie ma tych sytuacji z kwalifikacji, gdzie zawodnicy się obracali w trzecim zakręcie. No a Mike Conway już teraz bardzo straci, ponieważ już tutaj Tony Kanaan zaczyna go doganiać i prawdopodobnie również go wyprzedzi. Tak właśnie się dzieje. Chociaż tutaj był chyba uślizg ze strony zawodnika Laroussa, no Alex Lynn już w tym momencie jest po postoju w boksie i jeżeli nie dojdzie do zjazdów do boksu, on może się prawdopodobnie pożegnać. No, chyba że ktoś jeszcze odpadnie z wyścigu, choć oczywiście tego mu ani innym zawodnikom nie życzymy.
Więc jak widzimy, sytuacja odrobinę zaczęła się rozjeżdżać, chociaż tutaj będziemy mieli walkę Alesiego z Poolem o miejsce piąte, chociaż jeszcze nie w tym zakręcie, ale być może dojdzie do niej już za niedługo, w bardziej korzystnej części toru. No pierwsza dwójka, że jak widzimy, troszeczkę się rozjechała, chociaż 0,8 sekundy różnicy to wcale nie jest dużo. I w tym momencie prawdopodobnie dojdzie do walki pomiędzy Simoną i Jamesem. Walka o czwarte miejsce. To chyba James straci nawet pozycję na rzecz Simony, chociaż tutaj będzie teraz atak kierowcy Jordana. I jest to atak udany. No chyba że będzie to strata na wyjściu. Mamy żółtą flagę, ale to była tylko chwilowa żółta flaga. Prawdopodobnie Mike'owi Conwayowi coś się stało, ponieważ stracił bardzo dużo czasu. I mamy teraz, widzimy akurat atak Giuliano Alesiego na piąte miejsce przed Simone. Być może Giuliano dopiero teraz zacznie pokazywać swoją główną formę. Tutaj już widzimy, że do Jamesa Poola dojeżdża. Tam również Tony Kanaan zaczyna się do Simony de Silvestro dobierać. I bynajmniej chodzi mi o dobieranie się fizyczne, tylko o dobieranie się bolidów. No i w pierwszej dwójce walka na razie się jeszcze nie rozkręciła. Tam na razie panuje spokój. Natomiast no Jeroen Bleekemolen jest trzeci i on zdecydowanie nie może czuć się bezpiecznie na tej pozycji. Chociaż fakt faktem, że to się na tą trzecią pozycję przebić również jest dość imponujące. A przecież był moment na początku wyścigu, gdy ostatni był na torze. I to jest naprawdę bardzo dobrze, że temu zawodnikowi udało się tak przebić. Ale to również niedobrze świadczy o jego rywalach, którzy nie są w stanie utrzymać za bardzo pozycji. I czyżby miało teraz dojść do ataku na pozycję lidera? Jest atak, troszeczkę taki nieodpowiedni, mógł się skończyć kolizją. I mamy tutaj, widzimy z tyłu jakiś uślizg i tutaj no niestety Jeroen Bleekemolen bardzo straci i Mike Conway po raz kolejny spinuje i traci jeszcze więcej. I w tym samym Tony Kanaan już może bezproblemowo walczyć z zawodnikami z przodu, tak jak właśnie z Jeroenem czy z Simoną. No i mamy dzięki temu Giuliano Alesiego na czwartym miejscu, a Lewis Hamilton, nie widzieliśmy tego, ale już znalazł się z przodu. Tu jeszcze widzimy sytuację, gdy Daniel Abt był z przodu, więc prawdopodobnie na hamowaniu doszło do sytuacji z manewrem wyprzedzania. Ale z daleka tutaj atakował, wpychał się po prostu ten McLaren i tak naprawdę tylko dzięki słabej prędkości na wyjściu Benettona mamy angielskiego zawodnika na miejscu numer 1. Jak widzimy, już tutaj nam delikatnie odjechał i tutaj już widzimy, że James Poole zaczyna do Abta dojeżdżać, więc Abt niestety zaczyna słabnąć na tym etapie wyścigu. A im później zaczną zawodnicy słabnąć, tym dla nich gorzej, ponieważ zmniejsza się dla nich szansa. Wiadomo, pierwszy wyścig jeszcze nie jest problemem i mamy atak Poola w pierwszym zakręcie, ale atak nieudany, strata Bardzo słabe wyjście i Simona de Silvestro niestety uślizg w pierwszym zakręcie i tutaj prawie wpada pod koło Mike'a Conwaya, czy zdąży się wyratować bezproblemowo, no jest na ósmym miejscu i ma dużą przewagę nad Alexem Lynnem, ale on i tak już odrobi, bo już traci niecałe 20 sekund, było tych sekund 28, więc korzysta na tych wszystkich manewrach i mamy Simonę de Silvestro, która będzie zjeżdżała nam do postoju i mamy, proszę Państwa, Jeroena Bleekemolena bez koła, który nam kończy udział w tym wyścigu i Tony'ego Kana, który urwał przednie skrzydło, więc już tak naprawdę trójka do GP3 już jest w tym momencie znana. Marco Andretti, Fabian Coulthard i Alex Lynn. Więc w tym momencie walka będzie toczyła o pozycje startowe do wyścigu numer 2, który odbędzie się na torze Spa. Natomiast podtrzymam niepewności, jeżeli chodzi o rundę na finish. No i przejdźmy teraz do walki o drugie miejsce, ponieważ Daniel Abt tutaj znowu nam zdołał odskoczyć. Lewis Hamilton bardzo musiał stracić, ponieważ tutaj James Poole również jest z przodu. Giuliano Alesi być może podejmie się próbę ataku, jeżeli mu sytuacja pozwoli. Wiem, że nie pokazałem tamtego manewru, ale no jednak w kontekście tego, co nas czeka, <laughs> to rozbicie się Jeroena Bleekemolena było ważniejsze. Ta naprawdę ta walka to będzie dopiero w następnym wyścigu miała dużo większe znaczenie i to już widzimy, że zawodnicy będą zjeżdżali do alei serwisowej. Na razie jeszcze nie wiemy co i jak. Tutaj widzimy, że pierwsza dwójka będzie zjeżdżać. Zawodnicy z pozycji 3 i 4 jeszcze nie. Mike Conway również zjedzie. No i mamy właśnie Simonę i Tony'ego w boksach. Simona jeszcze będzie stosunkowo niedługo w boksie. Tony prawdopodobnie skończy właśnie swoją rywalizację w tym oto miejscu, bo po prostu już będzie musiał zmienić obydwa skrzydła, więc prawdopodobnie będzie stał ponad minutę w boksach, jeśli nie dłużej. No i mamy w tym momencie Alexa Lynna dzięki temu na pozycji numer 6. A więc zawodnik powoli zaczyna się włączać do gry w nieoczekiwany sposób, ponieważ po prostu już nie ma nikogo przed sobą, więc sobie może pozwolić na walkę. I tutaj była kolizja i to już musimy zobaczyć, do czego tu doszło. James Poole niestety zalicza uślizg i Lewis Hamilton, nie wiedzieć dlaczego, wjeżdża prosto w niego i wymuszają w tym momencie naprawdę na siebie duże straty czasowe, ponieważ nie będą zjeżdżali. To jest woda na młyn przede wszystkim dla Giuliano Alesiego, który w tym incydencie nie brał udziału i widzimy już, jak bardzo kierowca Ferrari odskoczył od tamtej dwójki. I za chwilę Giuliano Alesi będzie pozycję lidera, ponieważ jak widzimy, Daniel Abt będzie w tym momencie zjeżdżał do alei serwisowej na swój postój. A w tym momencie no Lewis Hamilton będzie dużo tracił, ponieważ on zapewne nie zjedzie do boksów, tak jak widzimy. A z kolei no będziemy mieli zjazd do boksu Jamesa Poola, który jest zjazdem nieplanowanym i planowany zjazd Mike'a Conwaya. Mike Conway również może dzięki temu zyskać. No a Alex Lynn będzie dzięki temu zyskiwał dalej. No Simona de Silvestro już jest po postoju, a jest jeszcze w trakcie postoju. I czy nie dojdzie tutaj do jakiejś nieprzyjemnej sytuacji i do wjechania z tyłu, bo widzimy, że jest bardzo blisko, jest bardzo ciasno. Miejmy nadzieję, że niczego złego nie dojdzie. Tutaj Alex Lynn już, jak widzimy, przejeżdża bokiem.
I czy tutaj dojdzie do takiej sytuacji? Nie dojdzie, ponieważ już spokojnie Daniel Abt wyjeżdża i już jest wyżej. Dopiero teraz mamy tutaj wyjazd Jamesa Poola, więc to będzie potężna strata i widzimy, że już Simone Silvestro przejeżdża bokiem. No i James Poole wyjedzie nam na pozycji szóstej. Simona jest już na piątym miejscu. No i w tym momencie jeszcze pierwsza walka. Dlaczego Giuliano jeszcze nie zamierza zjeżdżać? To jest ciekawe. Czyżby był zawodnikiem, który będzie w stanie przejechać cały wyścig bez postoju? Przekonamy się. Na razie będzie Hamilton zjeżdżał, ale on niestety przez to, że przejechał dwa okrążenia bez przedniej części samochodu, można w sumie powiedzieć, bardzo dużo straci niestety. Co prawda w kontekście całej rywalizacji nie będzie to dużym problemem, ale no niestety dalsza pozycja startowa z pewnością mu nie pomoże. I mamy tutaj żółtą flagę, tutaj zawodnik z piątego pola, czyli prawdopodobnie Simone Silvestro. Nie, tutaj dwójka! A więc Lewis Hamilton chyba musiał złapać uślizg. Tutaj musimy popatrzeć ponownie na powtórkę. No zdecydowanie to było zbyt agresywne i niestety łapie nam tutaj uślizg. I tutaj naprawdę tańczy nam parabolę kierowca McLarena. I tutaj mamy jeszcze kolejną kontrę, ale tu już będzie zjazd do boksu, więc za chwilę jego męki się skończą, chociaż tutaj Daniel Abt się podjechał i to widzimy tylko, jak Lewis Hamilton to stracił i kolejny raz. No niestety to tak naprawdę tylko fakt, że trzech kierowców odpadło, ratuje Lewisa przed tym, że no nie pojechałby dalej w eliminacjach, a tak naprawdę nie będzie po prostu jechał ostatni. Ale dobrze, no wróćmy w takim razie, no niestety stawka się mocno rozjechała, no w tym momencie Giuliano Alesi będzie wreszcie zjeżdżał do alei serwisowej naprawdę na przedostatnim okrążeniu, więc wykona jakby swoisty obowiązkowy postój. Na to wyjdzie dzięki czemu Alex Lynn, a więc no zawodnik, którego skreślaliśmy swego czasu, dzięki temu, że zjechał jako pierwszy, jechał najczystszym tempem, wyjdzie na pozycję lidera i ma całkiem sporą przewagę, bo aż 7,5 sekundy nad Danielem Abtem. Simone Silvestro również zaskoczyła pozytywnie. No i w tym momencie już, jak widzimy, stawka się rozjechała, Lewis Hamilton właśnie wyjeżdża z garażu i wyjeżdża siódmy, a więc i tak wyjeżdża za Tonym Kanaan, który prawdopodobnie był kierowcą dublowanym. Bo jak widzimy, to jest minuta różnicy. No niestety tutaj Tony Kanaan miał, no właśnie przez tą stratę skrzydeł bardzo niemiłą sytuację, a dzięki temu, że jest ósmy, to jeszcze będzie miał szansę się zrehabilitować. To widzieli właśnie bardzo agresywny przejazd Jamesa Poola. No i mamy właśnie Giuliano w boksie i rozpoczynamy już prawdopodobnie ostatnie okrążenie. Tak jest, to będzie już ostatnie okrążenie. No i wiadomo, że Giuliano oczywiście straci. No i tu już widzimy Daniela Abta przejeżdżającego. Zobaczymy, który kierowca Ferrari dojedzie. No oczywiście dojedzie za Simoną i za Jamesem. Czy wyjedzie również za Mike'iem Conwayem? Tak, wyjedzie niestety. Ale myślę, że przed Hamiltonem powinien już dojechać. Tak, właśnie zajęcie wyjeżdża, więc przed Hamiltonem spokojnie wyjedzie. Będziemy mieli Giuliano Alesiego na szóstym miejscu.
Więc i tak niestety no trochę stracił. Szkoda. Ale bądźmy mimo wszystko dobrej myśli, że jeszcze będzie dobrze. No i powiem sobie szczerze, że pierwsza trójka lekko niespodziewana, zwłaszcza trzecie miejsce Simone de Silvestro jest dużym zaskoczeniem. Alex Lynn no w tym momencie idzie po zwycięstwo dość spokojnie. Daniel Abt na miejscu numer 2, Simona de Silvestro na miejscu numer 3, James Poole czwarty, Mike Conway piąty, Giuliano Alesi jeszcze łapie uślizg. Jadą na miejscu szóstym i Lewis Hamilton dojedzie siódmy, a zamknie stawkę Tony Kanaan ósmy, czyli już ci, którzy będą w serii GP3, Jeroen Bleekemolen dziesiąty, Fabian Coulthard i 11. Marco Andretti, a Alex Lynn na pierwszy wyścig tych eliminacji wygrywa. A więc bardzo duże brawa dla brytyjskiego kierowcy. Daniel Abt dojeżdża drugi, więc mamy troszeczkę takim stylu Formuły E podium. No i Simona de Silvestra, więc bardzo imponująco w pierwszym wyścigu. Pytanie, czy w drugim wyścigu zdoła utrzymać taką wysoką formę. James Poole dojeżdża na czwartym miejscu, Mike Conway dojeżdża na miejscu piątym. Szósty, za chwilę nam dojedzie Giuliano Alesi, który jest no rozczarowaniem, jak się może w sumie wydawać. Ale tutaj nie tak dużym jak Lewis Hamilton, który dopiero zakończy wyścig na siódmym miejscu. Ale to Tony Kanaan wcześniej przejedzie linię mety, a Hamilton będzie ostatnim kierowcą, który tą linię mety przekroczy. I to właśnie widzimy. No i tak właśnie oto nam przebieg pierwszy z wyścigów, więc no zdecydowanie, zwłaszcza w pierwszej fazie wyścigu działo się bardzo dużo i prawdopodobnie będę musiał zrobić sobie przerwę dla swojego głosu. Mam nadzieję, że się podobało to Wam równie mocno jak mi, że zdecydowanie Wam się bardzo miło oglądało. I do zobaczenia już podczas drugiego wyścigu eliminacji na torze Spa-Francorchamps. Do usłyszenia.